Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Przede wszystkim kamerka jest mniejsza, ale jestem w gorszej formie, bo przefaszerowałem się lekami i jeszcze nie jest na tyle źle, żeby przeskakiwać na witubkę, ale wiecie, o co chodzi, plus jestem przemęczony i gardło mogę mieć zjechane, bo tutaj jest zabezpieczanie rzeczy przed potencjalną powodzią. Kto przeżył, ten wie, o co chodzi i się przygotowuje, a kto nie przeżył, liczy, że na sumienie nic nie trzeba będzie robić. Więc raport z Wrocławia jest taki, że dalej pada. Upłynniliśmy temat, no to przeskakujemy dalej do Kinicha. Będzie już w najbliższy wtorek, dnia 17 września odbędzie się rolowanie po Raidenkę oraz Kinicha. Wymagana ilość rolek to jest oczywiście 30. To jest po to, żeby trochę być na tym streamie, a nie kliknąć dwa razy i wyjść, żebyście, wiecie, mieli czas i możliwość pogadać. I jeżeli chcecie, bo nie musicie gadać na tych streamach, internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co ja mam restreamować dalej oraz zgodu rodzica, jeżeli jesteś osobą niepełnoletnią, bardzo mile widziana. Zbiera Secia oraz Jakub, zapraszam do tych fantastycznych osób, oni was wpiszą na listę i Wizzu będzie rolował niebieskimi rolkami. Puszczę swoje 30 niebieskich rolek, bo złotych ruszał nie będę. Tym się może też troszeczkę zajmiemy, ale jest jak jest. Zapraszam na wspólne rolowanie już 17 w najbliższy wtorek. A ja przeskakuję do kolejnej informacji, która jest gwoździem dzisiejszego programu mniej lub bardziej i najpierw cała opowieść, skąd się to wzięło i jak się to wzięło, więc przede wszystkim robiłem research odnośnie postaci czterogwiazdkowych i jak to wygląda z inside'u, dlaczego mamy taką sytuację, jaką mamy, skąd to się bierze i swoimi notatkami podzieliłem się z paroma osobami, które ogarniają parę rzeczy i było takie Wizzu Wizzu kilka dni temu content kreatorka o niku Saurusness wrzuciła podobny filmik, gdzie te wszystkie informacje, które ty dajesz, ale od strony nielikowej były rozbebeszone, więc możesz obejrzeć i zrobić sobie notatki. Zostawiam wam linka do tego filmu. Swój scenariusz przebudowałem troszeczkę ze względu na to, że jej był sensowniej i bardziej czytelnie napisany niż mój, więc jest to trochę podsumowanie tego jej filmu, ale zapraszam, tam macie to podpięte i zaraz będziemy przeskakiwali do rzeczy, które były dla mnie inspiracją, czyli na sam koniec zostanie to, co ja z lików mam informacyjnie, jak się do tego zabrać, a to, do czego ja dochodziłem później, czyli jak wygląda sytuacja teraz, jakie są badania, jakie są wyniki, ile postaci czterogwiazdkowych, jakie czterogwiazdkowe wpadają ludziom, no to jest to, od czego my zaczniemy, bo jest częściowo z moich notatek, częściowo z tego, co Saurusness ma w swoim filmiku, więc pozdrawiam, mam nadzieję, że fajne tam filmy inne ma, żadnego innego nie widziałem, ale ten był naprawdę profesjonalnie i dobrze złożony. Przeskakując do tego, co jest z postaciami czterogwiazdkowymi, to jak wszyscy wiecie, że mamy problem na banerach z czwórkami. Nie są one najlepiej ustawione, są właściwie dość frustrująco ułożone i ludzie się z tym szarpią, z tym, a tu jest jeszcze, jeszcze gorsza sytuacja z tym, że ludzie mniej uwagi zwracają na broń, bo postacie są bardziej flashy, znaczy się bronią zajmujecie się wtedy, kiedy macie już postać i zastanawiacie się, co na tą postać dać. Więc bottleneck jest na poziomie postaci, to jest to, co ludzie widzą, to jest to, o czym ludzie myślą i dopiero jak ten problem mają rozwiązany, to przechodzą do większego problemu, nad którym nikt na początku się nie zatrzymuje, nikt się nie zastanawia i nikt się nad tym za bardzo nie skupia.
Ale tak jak mówię, miejcie na uwadze, że to jest większy problem. Więc jeżeli chodzi o postacie czterogwiazdkowe, to na samym początku były one uznawane za free-to-play friendly sposób na budowanie budżetowych teamów. Niektóre z tych postaci były bardzo OP od samego początku i do tej pory są, co oznacza, że mając dostęp do tego wszystkiego, co było na starcie z czterogwiazdkowych postaci, które wiadomo lecą znacznie częściej niż piątki i te piątki specjalne są tylko na rotacji tam odpowiedniej na tym banerze, a na dowolną czwórkę można przegrać w dowolnym momencie bądź złapać z standardowego banera, więc tu jest jedno źródło, tu jest drugie źródło, są wybrane postacie o zwiększonym rate-upie i mniejsza szansa na złapanie kogoś spoza tej grupy. Ogólnie było to na samym początku uznawane za bardzo free-to-play friendly sposób budowania teamów i z biegiem czasu wiemy, że tak nie jest, tak absolutnie nie jest, bo statystycznie wybrane czwórki są znacznie trudniejsze do złapania niż piątka, bo nie ma żadnego gwaranta. Przypominam historię od nas ze streamów, że poszedł człowiek rolować po Sayu, kiedy to była nowa postać, pierwszy raz wchodziła i interesowała tej osoby piątka z baneru. I 300 rolek później wyszedł z rolowania, nie posiadając ani jednej Sayu. 300 rolek i nie zgarnął jednej z trzech postaci, które mają rate up podwyższony na banerze. Oczywiście tam parę piątek wpadło z tych 300, więc to nie tak, że nie zgarnął nic, ale nie zgarnął nic, co by go interesowało, więc to była taka dość smutna historia, bo przyszedł człowiek mający 300 roli, 30 ten puli i w 30 ten pulach nie trafiła się ani jedna Sayu i jeżeli dobrze pamiętam, to było 300 rolek przed rozpoczęciem rolowania, a w trakcie rolowania wszystkie te double, które wjechały i wszystkie te rzeczy, które się popodbijały, zostały w Paimon's Bargain zamienione z tego Star Glitter Exchange na właśnie różowe rolki, więc z tego wyszło więcej niż 30 ten puli. I z 30 strzałów w stronę tego banera, gdzie jest szansa 1 do 6 bodajże jakoś tak, na zgarnięcie tej postaci chyba, no plus minus, ale to się tam potem kumuluje, zaraz rozbijemy matematykę za Saurusness swoją drogą, więc w tym momencie pojawiły się u nas na Discordzie teorie spiskowe, że szanse na zgarnięcie nowej postaci, która jest na banerze, są mniejsze względem tych starych, czego się nie udało potwierdzić, nie widziałem żadnej matematyki, która by to potwierdzała, plus mamy zbyt małą grupę badawczą w ogóle, ale jak zajrzycie na stronkę, która zlicza to, co ludzie, którzy tam są, dają do tych danych, to statystycznie patrząc można założyć, że faktycznie najmniejsza szansa jest na złapanie tego, co akurat chcecie, bo większość osób przychodzi po nową postać. Mało kto przychodzi po Bennetta, chyba że jest nowym graczem, ale wtedy na dobrą sprawę Bennett i ta Xiangling, które są najczęściej powtarzającymi się postaciami, są dobrym wyborem, no ale kurde, one są też w Paimon's Bargain. Jest tutaj wiele zmiennych, jest tutaj wiele zmiennych, więc statystycznie czterogwiazdkowa wybrana postać jest znacznie trudniejsza do złapania niż piątka, bo na piątkę to macie 90 do 180 rolek i macie gwarant, że macie, a jeżeli chodzi o czterogwiazdkową postać, może być średnio. Co do średnio, cyferki przywołane przez Saurusness, nie wiem skąd jest matematyka i w obliczaniu przez co było, ale trafiłem na podobne wyniki. Matematyka jest taka, że jest 50% szansy, że traficie wybraną postać z banera, który ma właśnie podbite te trzy postacie, czyli stwierdzacie, że lecicie po Kaczynę albo Xinyan, obojętnie po kogo wybieracie jedną z tych trzech i macie szansę 50% na to, że trafi wam się w 30 rolkach. To jest w oparciu o tysiące roli popełnione przez innych graczy, więc statystycznie 50%.
Jeżeli puścicie 50 rolek, to jest to już 80%, a jeżeli wjedziecie w 75 rolek wzwyż, to powinno być około 90%. Co oczywiście zdarzyć się w ogóle nie musi, to jest tylko statystyka, więc to nie jest tak, że macie 75 rolek i prawie gwarant, że wam wjedzie ta postać, nie, wręcz przeciwnie. Na ostatnich rolowaniach było widać, że no, trafiają głównie postacie, które mam na C6, a ta jedna, która mnie interesuje, to w ogóle nie. Średnio zgarnia się 1 do 2 tych czwórek, które chcecie, na każdą pięciogwiazdkową postać z banera średnio. Średnio. To może się rozjechać bardzo. Tak jak mówię, przypominam, człowiek przyszedł po Sayu, 300 rolek później, ani jednego skrzata nie wyciągnął. Więc statystycznie bycie kolekcjonerem i graczem free to play jest mało prawdopodobne, graniczące prawie z niemożliwym. Jeżeli chcecie mieć wszystkie czwóreczki i korzystacie tylko z tych primogemów, tych rolek, które HoYo daje za darmo, to jest mała szansa, że utrzymacie się w gronie ludzi, którzy mają wszystkie postacie czterogwiazdkowe. O piątkach nawet nie mówimy, to jest sporo poza zasięgiem. Przy czym jeżeli ktoś jest takim, może nie złotą rybką, na granicy złotej rybki i delfinka, powiedzmy bardziej w tą stronę, czyli ma zawsze blessinga aktywnego, każdego Battle Passa i czasem jeszcze coś dołapie z Genesis kryształów, to jest statystycznie prawie niemożliwe, by być kolekcjonerem postaci czterogwiazdkowych na poziomie C6. Szansa na zgarnięcie czwórki nowej na C6 i utrzymanie się w tym takim, że no w tym rzędzie aktualizacji wyszła nowa postać, więc dobiję ją na C6, jest znacznie trudniejsza. Bycie kolekcjonerem czwórek jest parszywe, bardzo parszywe, dlatego też ja kolekcjonuję tak, żeby mieć, ale C6 to jak wpadnie, to by było super. Przypominam, poluję na Sucrose praktycznie od początku gry i dalej mam ją na C1, C2? Jak tam moja Sucrose? To jest postać, po którą ja się parę razy skusiłem, żeby rolować na banerze z piątkami, które mnie nie interesowały. C2, okej, jest C2, poluję na to od 4 lat i rolowałem specjalnie po nią parę razy, wyciągając ją przy każdej możliwej okazji i jak była i widzicie jak jest, widzicie jak jest, a właściwie jak nie jest. Teraz to już bardziej jak jest, to jest super, bo mam lepsze postacie pięciogwiazdkowe, które spełniają jej rolę, jej zadanie lepiej, no ale czujecie bluesa. Kiedy mi była potrzebna i kiedy na nią polowałem, poleciało mi wszystko w innych bohaterów. Głównie leciał wtedy w Xiangling, którą miałem na C6 jako pierwszą postać, więc cały czas dostawałem Xiangling, a nie Sucrose. Wracamy do tego, co mamy, więc teraz zahaczę może minimalnie na temat tego, co miało lecieć do lików, ale mam informacje z badań nad chińskimi graczami. Nie wiem, jak to się tyczy Europy, Ameryki i całej reszty świata. Nie wiem, jakie są wyniki tych badań na global, bo nie miałem nigdy dostępu do tych bardziej globalowych badań, ale te, o których wam czasem wspominam, że HoYo robi badania rynku i sprawdza grunt, jak wygląda sytuacja, to były tam informacje na temat tego, jaki jest odbiór czterogwiazdkowych postaci i odbiór jest bardzo negatywny tego, co na banerach jest, co HoYo nie przeszkadza, bo to jest working as intended, do tego przejdziemy za moment. Jeżeli chodzi o tą frustrację z przegrywania postaci czterogwiazdkowych, że nie trafiacie wielokrotnie z rzędu na tą czwórkę, którą chcecie i cały czas lecą wam rolki, dostajecie inne niepotrzebne rzeczy, może przebijacie to C6 w górę na jakichś czwóreczkach, które was nie interesują, albo zgarniacie piątkę, która was nie interesuje. To jest jeden z wiodących problemów wykruszania się aktywnych graczy i jeżeli chodzi o te badania, które przez HoYo były robione, i to jest jedyny powód, dla którego HoYo jest zainteresowane zmianą sytuacji. Bo tak jak mówię, to jest by design, To jest zaprojektowane, żeby tak miało działać i to działa dobrze względem tego, co miało robić. To robi to, co ma robić, a nie to, że to jest przypadkowa sytuacja, że ludzie są sfrustrowani, że nie trafiają tych czwórek. Więc fakt, jak wiele osób z grupy badanych powiedziało, że nie gra już w Genshina, dlatego że wielokrotnie z rzędu przegrali wśród tych trzech postaci na te, na które nie chcieli, nie mogą złapać tej, której pożądają, jest powodem, dla którego już nie grają w Genshina. I ta zaznaczona odpowiedź, ten procent był bardzo duży. Tam było kilkanaście tysięcy przynajmniej odpowiedzi w to walnięte wśród graczy, którzy byli Genshinowymi graczami i już nie są. Badania były robione w trakcie Fontaine, gadaliśmy o tym, pamiętam dokładnie miejscówkę, gdzie wtedy siedziałem, jak gadałem. Siedzieliśmy tutaj w Lumidouce Harbor i gadałem na temat tych badań, które wpadły w moje łapki, więc to jest jedna z tych rzeczy, która w tych badaniach wtedy była, których nie ruszałem. Tego tam jest jeszcze więcej, spokojnie, te badania są zazwyczaj bardzo rozbebeszone, więc coraz bardziej przeterminowane są te informacje, ale będziemy do nich wracali co jakiś czas, jak tylko będzie coś w temat pasowało. Więc to jest motywacja dla HoYo, żeby zmienić cokolwiek, bo patrząc statystycznie na to, co się dzieje na banerach, to każda postać czterogwiazdkowa była na rerunie co dwa patche w rzędzie aktualizacji 1. Coś. Było tak mało czwórek i rotacja była tak duża, że czekaliśmy średnio dwa patche, dwie aktualizacje, żeby się dostać do tego, co nas interesuje. Pod koniec rzędu aktualizacji 2 coś, na początku 3 coś, to były już 3-4 patche, czyli się widzicie, no. <clears throat> Zmieniło troszeczkę i tutaj statystyka jest zakłamana i dalej będzie jeszcze bardziej zakłamana, ale w rzędzie aktualizacji 2. Coś i na początku 3 coś nie było dominacji konkretnych postaci, które powracały cały czas jak z karabinu. Patrzymy na ciebie, koleś, patrzymy na ciebie bardzo. I nie było postaci, które były jakiś wybitnie dłuższy czas brakujące. Mówimy o czwórkach, nie o piątkach, pamiętajcie o tym. Więc sytuacja na rząd aktualizacji 2 i na rząd aktualizacji 3 była słaba, ale nie dramatyczna. Przechodzimy do Fontaine i rzędu aktualizacji 4. Coś i średnio na rerun nowej czterogwiazdkowej postaci musimy czekać raz na rząd aktualizacji, troszkę ponad raz, czyli statystycznie jedna postać czterogwiazdkowa pojawiała się tylko raz na cały rząd aktualizacji i te dane są zakłamywane w górę ze względu, tam jest 1,2 czy 1,3 jakoś tak, ze względu na to, że konkretnie Bennett oraz Xiangling są postaciami, które były walone jak z karabinu. Właściwie nie, tych postaci jest troszeczkę więcej, ale to są bohaterowie, których się raczej spodziewać nie możecie. Bennett i Xiangling są tutaj wyciągani często przed szereg ze względu na to, że to są bardzo dobre postacie od początku gry i bardzo dobre aż do teraz, więc to są postacie, których można używać do obrony tej sytuacji, bo to nie jest źle, kiedy najmocniejsze postacie w grze czterogwiazdkowe są łatwo dostępne dla nowych graczy. Okej, dobra. Są trzy postacie na banerze, z czego cały czas pojawia się Bennett i Xiangling. Dobra, rozumiemy. Faruzan jest postacią, która się zaczęła pojawiać często w pewnym momencie i znów zniknęła i to jest też bohaterka, która robi cyferki odpowiednie, jeżeli macie odpowiednie anemo postacie, więc tutaj jest sytuacja taka. Ale to jest sytuacja, w której HoYo celowo używa lubianych postaci jako wabika na baner, bo mało kto pójdzie rolować konkretnie Bennetta. Bo on jest na tyle często, że możecie sobie wybrać, na którym banerze rolujecie, plus jest w Paimon's Bargain, więc jak ktoś chce, może go wykupić. Nigdy tego nie robiłem, nigdy nie wykupywałem postaci z Paimon's Bargain, bo nie widzę w tym sensu, ale No jest taka opcja. Pozostałe postacie, które bardzo często się pojawiają oprócz Bennetta, to jest oczywiście Xiangling. Faruzan miała krótki okres, gdzie bardzo często się zaczęła pojawiać, więc to było bardzo na plus. Rosaria, Noel oraz Thoma to są też te postacie, które miały trzy swoje reruny, trzykrotnie pojawiły się na banerach od jednego reruna Kaveya do drugiego reruna Kaveya, czyli Kaveh po swojej premierze miał 3 reruny Bennetta, 3 reruny Faruzan, 3 reruny Xiangling, 3 reruny Rosarii oraz 3 reruny Noelki wraz z Thomą, niekoniecznie razem, zanim pojawi się drugi raz na banerze. Czujecie bluesa, że coś jest nie tak, nie? To nie jest tak, że okej, weszła nowa postać czterogwiazdkowa, więc parę innych mogło się pojawić. Nie! Inne parę razy się pojawiły, zanim Kaveh powrócił. Inna kwestia, że Kaveh jest bardzo słabym bohaterem, więc tutaj nie było dużego parcia, ale ludzie chcieli go do kolekcji, jak go nie złapali na dzień dobry, to potem nie było okazji go złapać. Podobna sytuacja jest z Chevreuse, która to Chevrolet wraca dopiero z rerunem Raidenki teraz. I z lików teraz sięgamy po liki, uwaga, jeszcze w likach nie jesteśmy, ale tak jakby nie ma to dużego znaczenia. Faruzan i Chevreuse konkretnie to są postacie, które są na liście bohaterek trzymanych jako wabik, żeby przykuć zainteresowanie do konkretnego banera i podbić jego wartość. Stąd też ciekawi mnie, że Faruzan parokrotnie się już pojawiła na banerach na tyle często, że nie jest uznawana za postać wyjątkowo rzadko pojawiającą się do rolowania. Gracze zazwyczaj mają dwie opcje: albo rolować po te czwórki, które chcą na banerze z postaciami pięciogwiazdkowymi, których nie chcą, albo skipować czwóreczki. To jest coś, co ja robię, parę razy się skusiłem i zawsze potem żałowałem, więc teraz mam zasadę, że jeżeli nie ma piątki na banerze, której chcę, to zlewam baner i nie ma opcji, żebym rolował po postać czterogwiazdkową, po prostu nic mnie nie ruszy. I tak jak mówiłem na samym początku, sytuacja z bronią jest jeszcze gorsza. Przez Saurusness podawany przykład to był Xiphos Moonlight, który jest jednym z rzadziej pojawiających się mieczy jednoręcznych na banerze, a jest jednym z najbardziej OP użytecznych do kilku postaci. Jest to ten numer jeden, który chcecie, więc jeżeli ktoś potrzebuje Xiphos Moonlight, to nie dość, że musi wygrać 50-50 na broń banerową, to jeszcze musi z tych wszystkich broni, które są dostępne, dostać tą konkretną, która jest mieczem jednoręcznym i szanse są wtedy bardzo małe, przy założeniu, że Xiphos Moonlight pojawia się bardzo rzadko, więc rozumiem, dlaczego ludzie się plują i to nie jest sytuacja zbyt zdrowa i normalna, więc teraz przejdźmy do jakby finału i stwierdzenia, dlaczego tak jest. Dużych zmian nie będzie raczej, bo to jest jeden z powodów, dla którego zainteresowanie jest podtrzymywane w Genshinie. Spekulacje, kto może być na banerach, gadanie na ten temat, czy likowe, czy nielikowe, sprawia, że buzz na temat Genshina jest. To nie jest tak, że wiemy, jakie postacie mają być i wszyscy traktują to jako okej, jesteśmy gotowi, tylko fakt, że ludzie przez kilka tygodni przed wejściem banera, na 3 tygodnie przed wejściem banera zaczynają gadać, kto mógłby się pojawić, tworzą różne spekulacje. Zauważcie, że to są filmiki, które pojawiają się od samego początku Genshina, 4 lata temu i trwają aż do teraz. Aż do teraz na Każdy rząd aktualizacji jest tak, że ja siadam i gadam o tym, kto się ma pojawić wśród czwórek i jakie bronie mają być, co wyciekło albo co nie wyciekło i jest spekulowane w oparciu o co, bo to jest jedna z rzeczy, które ludzi interesuje, więc zabranie tego przez HoYo sprawi, że też zainteresowanie Genshinem automatycznie stanie się o to mniejsze. Ludzie się ucieszą na początku, że mamy tę informację, ale w skali długiej 3 tygodni jest kilka do kilkunastu filmów, tweetów, postów czy jakichkolwiek artykułów mniej w tym temacie, co oznacza, że buzz na Genshina jest znacznie mniejszy, czyli zabierają sobie darmową reklamę. Z tej perspektywy to jest, zrobią coś wygodnego dla graczy i wszyscy się ucieszą przez chwilę, a potem zapomną o istnieniu tego, a zabiorą darmową reklamę wartą kilkadziesiąt milionów dolarów co aktualizację jadącą i prującą tym światłem zainteresowania w stronę HoYo, w stronę Genshina, więc to jest jeden z powodów, dla których raczej tego w ogóle nie zrobią. To napędza ruch, napędza zainteresowanie, ludzie o tym gadają. Co więcej, bardzo złe rozstawianie tych czterogwiazdkowych postaci jest jednym z powodów, dla których też podbijany jest buzz, ale dobre zestawienie postaci na banerze, czy to broni na banerze, jest jedną z rzeczy, która sprawia, że automatycznie baner robi stonks do góry. Jakby wrzuci Charlotte, Chevreuse i jeszcze jakąś jedną postać, którą ludzie lubią i dawno jej nie było, na baner z piąteczką, która jest okej, lubiana, ale bez przesady, nie wykręca sama z siebie cyferek, ludzie automatycznie pójdą, bo Kaedehara Kazuha zawsze się przyda. Każdy, kto chciał, już go ma, bo już parę razy był na rerunach, ale jedna dodatkowa konstelacja i zgarnąć te wypasione czwóreczki, ludzie by poszli. To jest jedno z narzędzi, które HoYo ma do balansowania popularności danego banera, ile kasy z tego można wyciągnąć. To są mega narzędzia i ja rozumiem, dlaczego HoYo to robi, nie do końca się zgadzam, to znaczy totalnie zgadzam się, dlaczego nie wrzucają tych informacji z dużym wyprzedzeniem, tylko na ostatniej prostej, na jakiś tydzień przed wejściem banera, mówiąc, co na nim powinno być, i to też ostatnio zaczęli robić, bo wcześniej nie robili tego w ogóle, albo na 2 dni przed wejściem banera, więc tak troszeczkę słabo. No ale w tej sytuacji jest jak jest, więc przeskoczmy do troszkę danych z Inside'u na ten temat, które zapoczątkowały tą całą lawinę i rozbebeszanie cudzego filmiku przez widza. Uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre z nich mogą być trefne, a inne prawdziwe w momencie wycieku, ale zmieńcie się do chwili wejścia na serwery live. Dobra, część tego, co było likowe i spekulacyjne, przerzuciłem, mieliście o tych badaniach wcześniej, ale są drobne zmiany z systemem banerowym na testach i zobaczymy, kiedy to się pojawi, jeżeli w ogóle to się pojawi, bo to wygląda bardziej, jakby było testowane, a potem są badania rynku w oparciu o to, co im wyszło z testów i podejmują decyzję, co robią dalej, więc to jest tak jakby gra w szachy. Tu jest jeden ruch, jest odpowiedź ze strony fandomu. Jak usłyszeli ploteczkę, że takie coś mogłoby się pojawić, jak na to reagują, więc wykonujemy drugi ruch i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, czy pamiętacie, że jakiś czas temu gadaliśmy o tym, że ma być baner urodzinowy albo jakiś sposób do łapania postaci w urodziny. To było na testach, zniknęło, ostatnio znowu się pojawiło i nie wiemy, gdzie to zmierza i z czym to się je w ogóle. Więc tak wam tylko mówię, że to nie są zmiany, które mogą się pojawić jakoś wybitnie szybko, ale poleciało to do mnie na tyle, że mam o czym gadać.
Więc nie wygląda to jak Fate System, ale pojawia się coś zmieniającego banery jako takie, więc tu mamy fejcik, który wcześniej pozwalał nam złapać dwa punkty, teraz tylko jeden punkt, żeby potem mieć gwarantowane trafienie tego, co wybraliśmy, ale jest coś innego, jeżeli chodzi o postacie czterogwiazdkowe, coś innego testowane. Wygląda tak, jakbyśmy mieli jakiś procent do złapania wybranej postaci, czyli są postacie na banerze, trzy czterogwiazdkowe, wybieramy, która nas interesuje i rolujemy, nie ma żadnych zmian, nic się nie dzieje, poza tym, że jest liczniczek, który jest ustawiony tutaj poniżej banera, jeżeli dobrze kojarzę, ten obrazek jest chyba minimalnie wyżej i tu jest trochę więcej miejsca, więc się ten liczniczek zapełnia. Ten licznik zapełnia się z każdą trafioną czwórką lub z każdą trafioną piątką, tam chyba też jest jakiś bonus czy coś. Jak osiągniemy 100%, to na koniec możemy odebrać jedną konstelację tej wybranej postaci z tego banera. Z tego co rozumiem, na tych testach można te postacie zamieniać tutaj do wyboru, to znaczy to się nie klika tutaj gdzieś indziej jest przycisk, nie wiem gdzie, czy tu, czy gdzieś. Można je zamieniać aż do momentu, aż się nie zapełni na 100%, wtedy już nie można zamieniać, czyli na przykład jeżeli są dwie postacie, których nie macie na C6, które was interesują, wybieracie dowolną, licznik się zapełnia i ta, którą wybraliście, wpadła wam na C6 zaraz przed zapełnieniem licznika, wtedy zmieniacie na tą drugą, dobijacie i odbieracie tą postać. Potem ten licznik znika i do końca tego banera już nie ma. Z tego co rozumiem, to jest licznik istniejący raz na baner, takie coś jest testowane. Czy faktycznie wejdzie i w jakiej formie wejdzie, trudno mi jest powiedzieć. Wygląda to podobnie do tego, co jest chyba w Tofie, że tam macie ten licznik do odebrania później postaci, która jest na banerze i tam to chyba tyczy piątki, a to tyczy konkretnie czwórki. Więc jakiś inny mechanizm tutaj doskakuje. Takie coś. Prócz tego są informacje na temat tych urodzinowych rzeczy, że jest sposób do zdobycia jednej konstelacji w trakcie urodzin danej postaci, 24 godziny na klepnięcie. Nie wiem, na jakiej zasadzie to ma działać. Wcześniej były głosy o specjalnym jednodniowym banerze dla postaci, które mają urodziny. Oprócz tego tu jest jeszcze jedna rzecz dość duża, o której porozmawiamy, bo nie tyczy nas teraz bezpośrednio, ale to jest coś, co rozbebeszymy w najbliższych odcinkach, jak będziemy od innej strony gryźli rzeczy związane z banerami z Genshin. Prócz tego są też informacje na temat przebudowy tego, co mamy w Paimon's Bargain. Wszyscy spodziewają się, że chodzi tutaj o zmienienie postaci na rotacji albo rozbudowanie tej rotacji, bo to są ci sami bohaterowie i te same bohaterki, które mamy od pierwszego dnia, od momentu, kiedy to wszystko wystartowało. Nie zmieniła się ta rotacja, tak samo set broni. Na leakach wam wcześniej mówiłem, że szykują się zmiany z Paimon's Bargain najprawdopodobniej i część tych zmian już się pojawiła, dostaliśmy Crown of Insight, no i tutaj też zostały uzupełnione rzeczy o nową zonę, czyli coś, co każdą nową zoną doskakuje. Ale to jest dalej na testach. Tutaj są wprowadzane jakieś zmiany. Są spekulacje, że do setu Royal oraz Blackcliffowego doskoczy jeszcze jeden trzeci innych broni do złapania i do wyciągnięcia, czyli będą na rotacji co trzeci miesiąc te bronie, a nie co drugi miesiąc i że będzie jeszcze jedna postać, że będą trzy postacie do wykupienia, przy czym pula postaci ma się zmienić i zostać uzupełniona o nowe, czyli jeżeli dobrze kumam, ma być ze starych, z Takie troszkę świeższych, ale z tych najświeższych ma nie być. Takie info. Paimon's Bargain też do przebudowy leci. Może, może nie, może nie prędko, ostatnio było przebudowane, więc ja bym się tego aż tak szybko nie spodziewał, chociaż zdziwiło mnie, że zaraz po przebudowaniu Paimon's Bargain poleciała informacja o tym, że tam dalej jest mieszane i tam dalej zmiany się jakieś pojawiają. Coś tu powinienem dodać tak, że Błogosławieństwo Nocnej Duszy oraz Swadźba Wesele to są konkursy w tym momencie trwające, więc zapraszam do wspólnej zabawy. Dzisiejsza miejscóweczka została podesłana przez Pantek 3 lata temu z hakiem, więc pozdrawiam cię bardzo mocno i serdecznie. Ciekawe, czy wciąż oglądasz te filmy. Jak tak, to zostaw komentarz, że to ty, że to ty, że jesteś na filmiku i to jest jedna z pierwszych miejscówek, które dostałem w ogóle od ludzi, więc pamiętam, zaglądam tam czasem. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check Web Event i dziś do odhaczenia jest u mnie Mora, więc u was szmaty z expem. I w Honkaiu Star Railu sytuacja jest taka, że są kredyty, więc z waszej perspektywy jest ten energolek. Nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. Jeżeli jesteście zsynchronizowani ze mną, są to 4 dni. I korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcherosą. I na Twitchu widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się nadarzyć na dniach. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże RNG wam sprzyja. Do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Mamy to, ale mamy to, nie wiem, czy na tym nagraniu widać, bo jestem troszeczkę nie w formie i też nie było streamu zmontowania. W planie mam zmontować teraz i zaraz zrobić takiego krótkiego półgodzinnego, godzinnego streama zrobienia daily gadania z wami, tak żeby nie montować, bo potrzebuję się skupić, a mam z tym teraz ogromny problem.